Witam. Po tej stronie świstak. Na przykładzie ropy na interwale H jeden chciałem pokazać, jak chcę rozegrać dla mnie ten ruch wzrostowy do poziomu czterysta dwadzieścia trzy i sześć dziesiątych. Ale najpierw ostrzeżenie o ryzyku.
Zaznaczam, że nie namawiam nikogo do inwestowania na giełdzie, ani do zakupu czegokolwiek związanego z jakąkolwiek giełdą i z jakimkolwiek inwestowaniem. Inwestowanie to duże ryzyko utraty kapitału. Musisz pamiętać, że większość inwestorów notuje straty na kontach. Statystyki podają, że jest to od siedemdziesięciu do dziewięćdziesięciu jeden procent inwestorów. Materiały prezentowane tutaj są tylko poglądowe i w celach edukacyjnych. Prezentuję tylko i wyłącznie mój sposób myślenia i nie musisz się z nim zgadzać. Każda decyzja przez Ciebie podjęta jest tylko i wyłącznie Twoją decyzją i nie możesz obciążać mnie konsekwencją Twoich wyborów.
Dlaczego uważam, że tu może być ruch wzrostowy? Chociaż widzimy, że tu się tworzy formacja bardziej spadkowa. Kinjun jest w konsolidacji, czyli wypoziomowany, a ja uważam, że cena może pójść w górę. Oczywiście nie musi. Oczywiście jestem przygotowany na to, że cena może tutaj dosyć mocno teraz zejść w dół, ze względu na tą formację, ale zobaczymy, jak będzie następna świeca, która może zaprzeczyć tej formacji albo ją potwierdzić. Zobaczymy. Jeszcze jednym sygnałem dla mnie, że cena może pójść w górę, są te knoty. Ja je nazywam gluty z nosa. Tak wygląda jak gluty z nosa. Może nie najlepsze wyrażenie, ale tak to ujmuję. Mogą być trzy, czasami są cztery. Zwłaszcza na ropie ten sygnał pokazuje dla mnie, że cena powinna w tym wypadku pójść w górę. Oczywiście, tak jak powiedziałem wcześniej, może tu być korekta i dopiero cena może pójść, ale prędzej czy później uważam, że po tych trzech sygnałach cena jednak się odbije w górę. Przystawię sobie indykator świstak. Tu mam świecę przebijającą. Okazji jest to młotek. Proszę bardzo. Cena zatrzymała się na poziomie dwieście sześćdziesiąt jeden i osiem dziesiątych. Oczywiście ma prawo zrobić korektę. Jak dużą? Nie wiem. Zobaczymy. Ale mam czas, żeby to obserwować. Na razie decyzji nie muszę podejmować. Poczekam, aż cena przebije nowy mój punkt B Zrobi retest i ruszy w górę. Może nie być tutaj retestu, ponieważ to są dla mnie bardzo silne znaki. I tutaj może być dosyć mocny strzał. Ale jak będzie, zobaczymy. Oczywiście, tak jak zawsze powtarzam, najłatwiejszym dla mnie do oceny jest taki ruch, gdzie cena ma wybicie, korektę, ponowne wybicie, czyli retest danego poziomu. Dla mnie jest to taki mocniejszy znak na to, że cena będzie da-, dalej szła w tym kierunku, w którym zostało przełamane dwieście sześćdziesiąt jeden, sto sześćdziesiąt jeden, sto czterdzieści jeden, sto dwadzieścia siedem, dwieście, czterysta dwadzieścia trzy i sześć dziesiątych. No, mówię, to jest tylko dla mnie potwierdzenie. Zobaczymy, jak będzie. Mam teraz czas na dokonanie jeszcze pomiarów na wyższych interwałach. No i zobaczymy, co będzie. Witam w drugiej części. Jak widzimy, cena poszybowała w górę zgodnie z założeniem. Skończyliśmy rozważanie na tej świecy. Była to świeca ostatnia piątkowa i mówiłem, że trzeba poczekać do następnej świecy, aby zobaczyć, czy będzie zaprzeczenie, czy potwierdzenie tej formacji spadkowej. Jak widzimy, mamy zaprzeczenie, więc rozpatrywałem ruch w górę. Pierwotnym założeniem moim było takie, że to będzie mój punkt B. I czekałem na przebicie punktu B. Ale jak widzimy, cena zaczęła iść bokiem. Mieliśmy taki tunel, ruch boczny, więc postanowiłem sobie, że będę obserwował i dopiero wykonam jakieś ruchy w momencie, gdy z tego tunelu cena się wybije albo w górę, albo w dół. Jak widzimy, cena ruszyła w górę, więc zrobiłem taki manewr, gdzie pierwotnie był to punkt B, ale postanowiłem, że przestawię sobie ten punkt B na pierwszą świecę, która wybija się z tego tunelu. Jak widzimy, była to ta świeca. I to był mój nowy punkt B. Świecą decyzyjną była ta świeca. I ten cały ruch był dla mnie zarobkiem. I tu był mój take profit. Pierwotnie miałem zamiar zakończyć na tym poziomie, ponieważ czterysta dwadzieścia trzy i sześć dziesiątych jest często granicznym punktem w ruchu ceny i cena dosyć często ma bardzo, bardzo dużą korektę. Postanowiłem sobie odpuścić, ale po powrocie do tego waloru zauważyłem piękny ruch, który mnie zawsze zachęca do dalszej gry, czyli mam wybicie mojego punktu, retest i ruch ponowny. Więc postanowiłem sobie zrobić taki manewr. Przestawiłem górną część świstaka na retest i zacząłem grać w takim ustawieniu, ale wcześniej przesunę sobie może linię, żebyście wiedzieli, gdzie jest czterysta dwadzieścia trzy ostatni. Proszę bardzo, to jest poziom czterysta dwadzieścia trzy i sześć dziesiątych z pierwotnego ustawienia. Teraz mamy przeniesienie górnej części świstaka na retest i postanowiłem rozegrać to w taki sposób. Mam wybicie, mam retest i ruch ponowny w górę. Dla mnie jest to bardzo dobry znak, ponieważ retest jest oprócz mojego poziomu, na którym zamykałem na take proficie, mam jeszcze retest Kijuna i ruch ponowny. Oczywiście tutaj też mam retest, tylko że maluteńki, ale tego nie brałem pod uwagę, bo chciałem po prostu przejść na inny walor. Za to zachęciło mnie do powrotu te ułożenie świec. Więc obrałem sobie jako ten punkt nowy punkt B. Proszę bardzo. A świecą decyzyjną była ta świeca. I ten cały ruch był ponownie moim zarobkiem. I tu był mój take profit. Widzę, że cena ponownie robi retest i rusza w górę. Ale tak jak wcześniej powiedziałem, dla mnie dosyć często czterysta dwadzieścia trzy i sześć dziesiątych na danym interwale jest graniczny. Żeby mi było łatwiej liczyć i było więcej potwierdzeń, że jednak cena chce iść w górę, a nie chce robić korekty, to wtedy przechodzę na interwał oczko wyżej, czyli w tym wypadku H cztery. Zobaczymy, może się uda. Życzę powodzenia i dziękuję.